Cześć, Papa's Cluckeria To Go, odcinek 168. I tak, mamy kolejną wypłatę dzisiaj. Weźmiemy sobie Spicy Skipper. Skipperek na dzisiaj. Tu będzie co dorsz. Okej, 168 dzień to 24 wypłata. A kogo byśmy chętnie dzisiaj zaprosili? Mamy walentynki, nie? No to klienci na walentynki są... Nie tu. No tak, to są ci, nie? Klienci w closerze w kolejności odpowiedniej. Nasi tutaj klienci walentynkowi, no to tylko Claire ma złoto, reszta nie. Reszta złotka nie ma. Kogo byśmy dzisiaj zaprosili? Co może cameo? Niech będzie cameo. Żeby się dłużej nie zastanawiać. Co ty tu masz? Dorsza z ostrym sosem. A nasz closer ma steka i P. Taką panierkę z P. Okej. Przypominam oczywiście o food trucku. Będzie po tym dniu pewnie rank 105, czyli za 2 dni będzie pewnie koniec walentynek. Kyla. No ty brązowego nie masz, z tego co widziałem. Claire wcina popcorn, Rolly żuje gumę, a Clover stała obok. Okej, Kyla. U ciebie brązowego jeszcze nie ma. Trochę dorszów jest do zrobienia. To zróbmy jak najwięcej dorszów, ile mogę. 3 te same. Bo jeden dla Kylie i 2 do skipperów. Jeszcze jeden, ale z tą panierką. Potem będzie z panierką ostrą. Ok. Jak najwięcej chcę na początku wstawić. Nie wiem, czy to nie było krzywo. Teraz tutaj stek.
I do 5 osób już mamy mięsa. Cameo, właśnie ty jesteś jedną z tych 5 osób. Ok, czyli tak tu mamy SKMK, odwrotnie. Odwrotnie to, co powiedziałem. Tutaj jest różowy i arbuz, a tu było to. Nie tu. Tak to było to. Tu nie trafiłem. Za wcześnie. Jeszcze raz. 3 razy trzeba tę gwiazdkę trafić tutaj, nie? Ok, udało się. Ok, co my tu mamy? Pierwsze mięso gotowe. Drugie gotowe. Trzecie. Czwarte. I piąte. Eli, Ele. Bakłażanik. No w ogóle teraz mamy tak, wszystko, nie tu. Pozbierane wszystkie mięsa, które naspamiłem do grilla. I teraz wydajemy to, co gotowe. Jeszcze jedno mięso będzie do zrobienia. Jeszcze tylko jedno mięso. Chociaż nie, tak. Jeszcze jedno mięso. Będą dwa specjalne i closer, więc jeszcze jedno mięso będzie do zrobienia. No, do większości już mam mięsa. Oprócz jednego klienta. Ok, to dla Kylie. Perfekt. Jest Claire, no u ciebie będzie wieprzowina. Ale to dla ciebie jest to ostatnie mięso, którego jeszcze nie mam. Więc teraz będę mógł tylko i wyłącznie wydawać, bo wszystko mam gotowe.
Dla wszystkich klientów, co dzisiaj będą, już wszystko mam. Znaczy mięso mam. Mamy mięso, ale nie mam jeszcze nic więcej. Żadnych bułek. Tak sobie myślę, czy nie zrobić od razu wszystkich zamówień, ale wtedy byłoby ryzyko obniżenia punktów za czekanie. Nie to. Chciałem to nałożyć. Ok, teraz ten serek Pepper Jack się nazywa. Teraz są oliwki i potem jest surówka, która jest zaraz obok. Teraz ogórkowy sos. Ok, to weź to wydaj. Kyla. Nie, nie Kyla, tylko Cameo. Perfect. Teraz dwie eski. To jest różowy i pomarańczy. Tu jest lemoniada i cukierki. Cukierki. I ostatnie mięso, które muszę dzisiaj wyciągnąć, to wyciągnięte. Jedyne, co mi teraz będzie dzwonić, to tutaj. Jeszcze będę musiał trzy takie zrobić. Damy radę. Chester, Spicy Skipper. Z tego zamówienia dwie gwiazdki wychodzą. To Chester będzie miał dwie gwiazdki nabite. Teraz jest bakłażanik. To dla kogo? To dla Eli. Pierwsza jest Ela, trzecia jest Ela. Ale pierwsza w kolejności z tych niewydanych zamówień, a potem jest Claire. Cebula jest tutaj. Cebula akurat jest na samym końcu tego przewijania, obok sosu. Ok, teraz jeszcze co? Oczywiście bułka. To ma iść tak. Ok, dopóki nie zadzwoni, to ja nie idę po szejki, bo i tak nie mam lepszej roboty jak robienie. A jak szejki nie były gotowe, to mogłem spokojnie robić następne. Jeden szejk jest gotowy, tylko akurat nie pasuje do tego zamówienia, które robię. Znaczy, które mam gotowe. Ale pasuje już do tego zamówienia, które robię. Do tego pasuje, bo to jest shake do czwórki gotowy. Ok. Ok, tutaj ogóreczki.
Teraz mamy to coś. Nie wiem, co to jest. I bułka. Rudy, dzwonisz i dzwonisz i się dodzwonić nie możesz. A spróbujmy. Może jak zrobię wszystko na raz, a potem będę wszystko wydawał, to mi się opłaci. Cebula. Tym bardziej, że przy poprzednim dniu mieliśmy w sumie 7 zamówień, znaczy 5 zamówień na zbierane i potem wydawałem. No dobrze. To może też mi tak wyjdzie. Okej, no zróbmy to do końca. Potem będziemy szejki przyspieszać. Cebula. Nie cebula, tylko rzodkiewka. Teraz co? Znowu ryba. A, bo właściwie nie wziąłem tej siódemki. Mouse. Dobra. Przerywam na razie robienie. Doszedłem do wniosku, że jak tak robię, a nic mi się nie robi w tle, to trochę czas tracę. Teraz tutaj zrobimy do piątki, szóstki, kiwi i ananas, lemoniada i cytryna. Oba do poprawy. Nie wiem, jak to jest, jeśli chodzi o smak cytryny, że ktoś tu cytrynowy smak zamawia. Ale skoro ktoś lubi kwaśny smak, to taki ma przeze mnie przygotowany. Oliwki, tak? I rzodkiewka. Ok. I teraz ostatnie zamówienie, czyli siódme. Mause. Stek.
Pieczareczka. Rzodkieweczka. Ta piątka pierwsza. Wychodzi do Chestera. Jest perfekt. Pod siódemkę jeszcze brakuje mi zimnego napoju. Szejka. I Rudiemu brakuje jedna gwiazdka do złota. Tylko jedna. Nie to. Mouse. I perfekcyjny dzień 168. To tak, to na dzisiaj były dwa odcinki z Cluckerii przeze mnie zaplanowane i już są zrealizowane. Perfekcyjny dzień ten. Do urodzin kanałowych mają 53 dni. Rank 105. Slider Escape. Ok. To do zobaczenia w odcinkach następnych. Cześć.